Cześć. Dzisiaj będzie troszkę inaczej niż zazwyczaj. Teraz możecie mnie i widzieć, i słyszeć. Nie będzie już masy tekstu do przeczytania tak jak dotychczas. Myślę, że taka forma powinna być dla Was przystępna, a dla mnie w sumie szybsza w obróbce. Bo jednak doklejanie tego tekstu, tłumaczenie w translatorze to jednak wymagało trochę roboty. Na wstępie od razu powiem Wam, że nie jestem jakimś mistrzem dykcji, także pewnie będzie mi się głos łamać, będę się gdzieś zacinać, pewnie się przejęzyczę nieraz, ale to sobie zobaczymy, jak to wyjdzie w praniu. Dajcie znać, jak Wam pasuje taka forma przekazu, czy wolicie taką, czy jednak wracamy do poprzednich treści. No i w sumie, żeby nie przedłużać, lecimy dalej. Jak widzicie, dzisiaj w roli głównej szamanka, nie Likan. A czemu szamanka? To zaraz Wam opowiem. Z racji tego, że Likan będzie oddelegowany na płaskowyż siły natury i będzie dropić odłamki książęce i rycerskie, bo klientów nie brakuje, a już odłamków powoli mi zaczyna brakować, chociaż miałem zapas kilku postaci. To korzystając z okazji, że komputer będzie i tak chodzić 24/7, to biorę sobie szamankę, żeby ekspiła na tajemniczej instancji. Przy okazji będzie sobie drobić skrzynki z księgami dla peta, złom, muszle, odłamki. No i będzie ekspić. Docelowo chciałbym jej wbić ten 30 level czempiona, tak na wilku. Wiem, że to aktualnie nic nie daje, no ale być może kiedyś będzie mapa, na którą będzie wjazd od wyższego levela czempiona. A jako że Likan jest papierowy, to jednak bez buffa ciężko będzie tam ustać. Więc uznałem, że tak czy siak dobrze mieć rozwiniętą drugą postać, bardziej buffującą. Jeśli chodzi o ekwipunek, kostiumy jak najtańszym kosztem, jeden użyteczny bonus 10 na ludzi, te 10 do PŻ, 10 strzały, tak siadło, więc tak zostawiłem. Parfę 24 z klingą 9, dwa razy ludzie. Dałem za to 120 won około, więc myślę, że cena w miarę spoko. Tata aury, NNO i staty. To typowo do bufowania kiedyś sobie zrobiłem. Dzwonek cyjanitowy, 10 ludzie. Tutaj mam fajne nawet 6-7. To się nawet z talikiem plus 60 fajnie skomponuje. Troszkę więcej damage'u mi doda. To jest ten talik, którego używam na Likanie. Docelowo ma być plus 100 w tym roku. Czepiec wężowy też przerzuciłem z wilka. 10 ludzie, 15 błyski.
Pancerz. Żałuję troszkę, że wbiłem ten książęcy, zanim go wbiłem na plus 9, bo teraz jest pod górkę, wbiłem książęcy, 20 prób, plus 7 na plus 8, wszystko spalone. Bonusy takie sobie, ale myślę powinny wystarczyć na tajemniczą instancję. Budki takie kupiłem za 20 won. One były plus 8, 1,5 do miksu. Wbiłem takie bony tymi zmiankami z tymczasowego serwera. Myślę, że powinno wystarczyć. Dają 6 kryta łącznie z tym szóstym, siódmym bonem. Więc jakby to z dzwonkiem mi się skompensuje i powinno być prawie 10 kryta. Tu jest 3, tu jest 6. Więc raczej dużej straty nie ma. Pas plus 8. Rękawice mocy plus 5. 12 inta, 10 do PZ, 5 do PE, błyskawica 6, 7, omdlenie, upadek. Upadek co prawda nie działa tam na instancji, ale to mi się ta rękawiczka kiedyś przyda, na przykład na Zodiaka, jakbym sobie kiedyś chciał pośmigać tak z nudów. Inta nie ma precyzji, co prawda, no ale mam tutaj taki nasior plus 8. Też jest taki w sumie do miksu w miarę. 30 won za to dałem, zostawiłem go sobie. Stwierdziłem, że kiedyś się może przydać, więc myślę, że na szamance powinien być ok. Branza 1K, 10 do PZ, 10 ludzie, 6-7 do miksu. Powinno być spoko. Tytanka 12 ludzi, NNO 15 blok. To sobie kupiłem kiedyś, jak ogarnąłem szatę aury na wilku, tą 250. Granatowe kolce, 11 ludzie, 35 atak, 6 strzały. Też powinno być w miarę ok. Jeszcze rozważyłem włożenie kolców z łez. 10 ludzi, 15 strzał, ale robiłem testy i jednak granatowe na instancji lepiej wychodzą. Peta mam takiego. Alastor 105 level, typ 5. Długo go nie mogłem sprzedać, chyba 2 miesiące go próbowałem na rynku sobie sprzedać, ale nie zszedł. Więc wymieniłem tutaj berek na blok. No i wleciał na szamankę. Mam jeszcze tego Jadeita, Feniksa, Goblina na 30 dni, także będzie sobie zaraz dropić. Za kilka chwil będzie na tajemniczej instancji, także pokażę Wam, jak sobie radzi. Jeszcze jeśli chodzi o biologa. Tutaj był 2 razy atak. Cofnąłem i wbijam na nowo. 5 klejnotów zawiści i bodajże 7 mądrości. I chcę odebrać 2 razy def. Myślę, że ten def powinien też zrekompensować niski poziom ulepszenia tej zbrojki.
Jeśli chodzi o skille i pasywki, no to szamankę mamy praktycznie rozwiniętą najlepiej jak się da. Brakuje tutaj levela konia. Chyba jeszcze 50% tam jest tej paszy do oddania. Jazdę konno losowo udało mi się tymi książkami z Goblina wczytać. Jest precyzja. Jeszcze tego nie rozwinąłem na maksa, bo i tak nie ma deski dostępnej na aukcjach. Jak będzie, to wtedy sobie wczytamy i to troszkę też poprawi nam pewnie damage. Za kilka chwil się widzimy na tajemniczej instancji. Zobaczymy, jak sobie szamanka radzi. Dobra, jesteśmy już w tajemniczej instancji i szamanka sobie śmiga. Autowy ustawiłem w ten sposób. Potki na 50%. Dorzuciłem kryształ energii piątki, żeby sobie zboostować trochę bonusy. Buffy się będą rzucać 5 sekund przed ich zakończeniem. Skille możliwie jak najszybciej, no z racji tego, że ten naszyjnik nie ma casting speeda, no to te skille się jednak trochę wolno ładują. Tak, medal bohatera dokupiłem, kamień ochrony żywiołów. Medal aktualnie jest w ofercie za 199 SM, co jest rzadkością. I tak, tabelka wygląda następująco. 55 precyzji po wrzuceniu meteoru. Za chwilkę nam to spadnie na 35. 37 bloku, 37 uniku, 50 kradzieży życia. Więcej kradzieży życia się nie da mieć, bo nawet jeśli macie więcej, to wam tego w tabelce nie zalicza. Mamy 105 mocy lodu i 55 odporności na lód. To jest z Onyxa. Szansa na krytyk 72%. 32 berka. Odporność na obrażenie umiejętności tylko 10%. Jak widzicie, wystarcza. Obrażenie umiejętności 34. Odporność na przeciętne 40%. 47 potworów, 106 ludzi. Tak to wygląda. Jeszcze zrobimy sobie test, ile ona będzie bić bez tego talika.
No z hita zeszło 6k. Czyli ona bije 1/4 mniej. Szczerze powiedziawszy, spodziewałem się, że będzie większa różnica z talikiem i bez talika. A, spot. Bijemy tutaj na dolnym spocie. Jest to taki spot dobry do rozpoczęcia przygody swojej tutaj w tajemniczej instancji. Przygody. Czasem będę chciał przejść na ten spot. Z tym, że no bez biologa myślę, że na chwilę obecną nie dam sobie tam rady. Bez tego defa z biologa. No i możliwe też, że będę musiał tą zbrojkę jednak podbić na +9. Moby mnie biją po 600. To jak widać czasem walnie po 2500 życia. Ale myślę, że tak ubrana szamanka tak niskim kosztem i tak bardzo dobrze sobie radzi, biorąc pod uwagę próg wejścia, jaki miałem na Likanie, żeby tutaj w ogóle ustać. Ja Lycanem w ogóle ekspiłem na tym spocie do 30 levela i to jest fajny spot, bo nie występuje na nim dużo łuczników, no to występuje bardzo dużo KO, ale bardzo dobrze się na nim bije z wierzchowca. Ja wam wrzucę taką mapkę z dobrymi spotami. Będzie gdzieś w opisie pod filmem, także sprawdźcie sobie. A jeśli chodzi o ten odcinek, to by było na tyle. Dajcie znać, jak wam się podoba taka forma przekazu, czy wolicie jednak tak, jak było wcześniej. Dajcie też znać, jeśli macie jakieś propozycje co do dalszych nagrań, może być może coś chcecie zobaczyć, jak wygląda na Likanie. Myślę, że w miarę wolnego czasu będę mógł to nagrać. Z tym, że tak jak mówię, teraz ten Likan będzie miesiąc na żywiołach. Ale może tam się znajdzie kiedyś jakaś chwilka. Może kiedyś te żywioły mi się też przejedzą, że tak powiem, i będę chciał sobie pograć wilkiem, to wtedy może coś nagram dla was specjalnie. A póki co to tyle. Dzięki za waszą uwagę, dzięki za wasz czas. Do zobaczenia. Cześć.